Cześć, witam wszystkich. W dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o kuchenkach turystycznych, a właściwie o jednej kuchence turystycznej i dwóch palnikach gazowych, ponieważ tutaj mamy cały zestaw razem z naczyniem, a tutaj będziemy musieli sobie coś dołożyć. W dalszej części tego filmu zrobimy sobie mały test, ponieważ według producentów są tutaj podane bardzo różne czasy odnośnie gotowania wody, jak dużo czasu to zabiera. Ale zanim do tego przejdziemy, to ja muszę oczywiście powiedzieć, wszystko kupiłem za własne pieniądze i będzie to jak najbardziej szczera opinia o tych produktach. I też muszę wspomnieć o tym, że jeśli chodzi o ten produkt, to możecie to potraktować jako taką recenzję moją. Natomiast w przypadku tych dwóch produktów to będzie takie tylko prezentacja, ponieważ tą kuchenkę posiadam od 2 lat, używam jej i naprawdę mogę o niej powiedzieć dużo. Natomiast to tutaj przetestujemy sobie w takich warunkach domowych. W tym nadchodzącym sezonie będę sobie to testował w terenie. No oczywiście, tak jak widać tutaj, co zadecydowało o zakupie tutaj tych mniejszych rzeczy, oczywiście rozmiar. Wszystkie te kuchenki kupiłem na portalu AliExpress i myśląc o AliExpress oczywiście mamy w głowie to, że szukamy tam zamienników jakichś drogich i markowych produktów. I tak samo jest w tym przypadku. Nie będziemy tutaj używać takich słów jak właśnie podróba, użyjemy może słów inspiracja albo zamiennik. Tutaj jest kuchenka zainspirowana marką Jetboil. Tutaj jest palnik zainspirowany marką Soto, a to tutaj to jest jakaś autorska chińska produkcja. Jest on reklamowany jako najmniejszy palnik turystyczny. I tak kuchenki prezentują się po rozpakowaniu. Po waszej lewej stronie jest kuchenka, właściwie cały system inspirowany marką Jetboil. Tutaj mamy to maleństwo, produkt autorski producentów z AliExpress, a tutaj mamy palnik inspirowany japońską marką Soto. No tak jak widać, najbardziej rozbudowany jest ten zestaw tutaj po lewej stronie. Składa się on z palnika, do którego przykręcamy kartridż. I po zamontowaniu kartridża mamy tutaj dwie opcje. Opcja pierwsza, czyli montujemy to naczynie, lub opcja druga, możemy założyć sobie tutaj taką nakładkę.
i coś sobie tutaj przyrządzić na tym, czyli ewentualnie mamy tutaj taki mały rondelek albo jakieś mamy swoje naczynie, ale najbardziej interesująca jest opcja tego tutaj właśnie naczynia. I powiem Wam, ponieważ ja używam tego już od 2 lat, jest to fenomenalne rozwiązanie. Tu ta kuchenka jest bardzo odporna na podmuchy wiatru, naprawdę fajnie tutaj się wszystko gotuje. Jeżeli mamy jakieś niestabilne podłoże, możemy ten kartridż umieścić na takiej podkładce i go tutaj zamontować, także będzie bardziej stabilnie. Mamy też jeszcze tutaj pokrywkę, więc mamy tutaj kilka opcji. Jest to taki właśnie gotowy zestaw, ale jego wadą jest to, że zabiera dosyć dużo miejsca. Już nie mówię tutaj o samej wadze. Choć wszystko po odkręceniu kartridża chowa się nam tutaj do środka i właściwie nie zabiera tak dużo miejsca. A więc tu mamy przygotowane pierwsze naczynie. Tutaj mamy ten najmniejszy palnik. Też nakręcam go na kartridż. I jako ostatnia kuchenka inspirowana marką Soto. Tutaj też odłożę sobie to. Nakręcamy palnik na kartridż. Tutaj mamy zawór. Ta kuchenka ma zapalarkę, ta również ma zapalarkę. Tutaj niestety musimy mieć jakieś swoje źródło ognia. Teraz jeszcze założymy tą podkładkę i tak się prezentują kuchenki. Teraz dwa słowa o tym, czego się spodziewam. Producent tego palnika zapewnia nas, że jest to najlepsza i najszybciej gotująca kuchenka. Tutaj oczywiście zaletą jest mała waga i to, że jest to najmniejsze. I tutaj ostatnia kuchenka, moim zdaniem ona powinna wygrać w tym naszym teście, powinna zagotować to najszybciej. Do tego ja jestem pewien, że na wietrze tutaj nie było nigdy żadnych problemów. Od spodu tego naczynia jest tutaj taki jakby radiator i on chroni tutaj palnik przed tym, żeby nam go wiatr zgasił. Takie są moje oczekiwania. Ale teraz jeszcze dwa słowa o fizyce. No ja już szkołę skończyłem bardzo, bardzo dawno temu, ale z tego co pamiętam, zagotowanie wody w takich samych warunkach, tej samej ilości wymaga tyle samo energii. Tą energię podaje się tam w kilodżulach.
Więc jeżeli któryś z tych palników zrobiłby to szybciej, to znaczy, że albo gaz był bardziej kaloryczny, albo po prostu był większej mocy palnik i dlatego tak się stało. My tu w tym teście, który za chwilę przeprowadzę, nie będziemy ważyć tych kartridży, one są też innych producentów, więc mieszanka może być trochę inna gazów. To będzie taki teścik z przymrużeniem oka, zobaczymy, jak to wygląda. I podobnie tak jak w domowych warunkach, jeżeli mamy dwa czajniki, jeden będzie miał 3000 W, drugi 2000, nalejemy do nich dokładnie taką samą ilość wody, to po prostu ten 3000 W powinien nam zagotować odpowiednio szybciej tą wodę, ale zużycie prądu będzie takie samo. Natomiast co może mieć wpływ, to jakieś właśnie straty, czyli właśnie to zabezpieczenie palnika przed wiatrem. Tutaj oczywiście w tym takim studio zastępczym no nie mamy wiatru, więc ten czynnik nam tutaj odpada. Ale z doświadczenia wiem, że wiatr potrafi nam utrudnić życie i tak w przypadku tych dwóch kuchenek proponowałbym je ustawiać gdzieś za jakimś dużym kamieniem, może konarem drzewa, tak żeby były osłonięte od wiatru. A więc powiedziałem Wam, czego się spodziewam po tym teście. To jest mój faworyt. Tutaj zobaczymy, jak będzie. Objaśniłem trochę, jak to wygląda od strony fizyki. Oczywiście, tak jak powiedziałem, ja szkołę kończyłem bardzo dawno temu. Jeżeli się w czymś mylę, to poprawcie mnie w komentarzach. Jestem otwarty na tą krytykę. Jeszcze przypomniała mi się jedna rzecz, która może mieć wpływ na ten test. Tutaj jak długo zajmuje gotowanie. To oczywiście te naczynia też są z różnych materiałów. Tutaj ten kubek to jest stalowy kubek z Decathlona i on ma chyba najgrubsze ścianki, więc nagrzewanie tego kubka będzie trwało najdłużej. Także to też trzeba wziąć pod uwagę. To jest dosyć cienki materiał i tutaj ostatnim naczyniem będzie taki kubek tytanowy też z AliExpress i ja go kupiłem nieco później, bo zorientowałem się, że do tego kubka po prostu średnica tego kartridża jest nieodpowiednia, a chciałbym, żebym mógł ten kartridż i kuchenkę przechowywać, albo przynajmniej sam kartridż przechowywać wewnątrz tego kubka. Także tutaj będzie też różnica właśnie w nagrzewaniu się tych naczyń. Wszystko już gotowe do testu. Do każdego z naczyń nalałem 400 ml wody. Nie będę korzystał z pokrywek, ponieważ mam tylko dwie, a jak wiadomo, pokrywka może zmienić znacząco czas gotowania. A więc przechodzimy do testu, odpalam te palniki i zobaczymy, co będzie dalej.
Zaczynamy. Już tworzą się bąbelki tutaj. I chyba mamy zwycięzcę. Tutaj już zaczyna się gotować woda. Tak, definitywnie tutaj zakręcam. Tu już jest zagotowana. Czekamy na miejsce drugie. Mamy miejsce drugie. I mamy to, woda się gotuje. Tutaj test dobiegł końca. Powiem Wam, że trochę mnie zaskoczył. Ja już tutaj odstawiłem na bok te kubeczki, żeby nie porozlewać wody ani się nie oparzyć. Osobiście obstawiałem, że ten kubek będzie najlepszy. Tutaj trochę się zawiodłem, ale pamiętajcie też, że no nie było tutaj wiatru w tych domowych warunkach. To wiele mogłoby zmienić. Najsłabiej wypadł ten najmniejszy palnik. Pamiętajcie też, że użyłem tutaj tego naczynia o najgrubszych ściankach, więc to trochę wydłuża, ale mimo wszystko ten czas był znacząco dłuższy. Druga rzecz, którą zaobserwowałem, jeżeli sobie tutaj spojrzycie, ja tam potem może dodam jakieś przebitki, pomiędzy palnikiem a dnem naczynia jest bardzo duża przestrzeń, to jest około 2 cm, może nieco więcej, więc ten palnik na pewno będzie w najmniejszym stopniu odporny na wiatr. Oraz druga rzecz, tego się też nie spodziewałem, ten palnik działa bardzo głośno, naprawdę to działa tak jak palnik spawacza.
A więc zostawiamy ten najmniejszy. Tutaj mamy zwycięzcę. Tutaj ta przestrzeń jest naprawdę mała, powiedzmy pół centymetra, więc to daje nadzieję, że na wietrze nie będzie źle. Palnik zagotował wodę najszybciej. To jest inspirowane palnikiem marki Soto, japońskiej firmy. I tutaj w tym palniku jest taka ciekawostka. Producent obiecuje nam, że ciśnienie gazu tutaj w tej dyszy będzie takie samo bez względu na to, czy już kończy nam się gaz, czy jest to dopiero świeży, dopiero rozpoczęty kartridż. Także taka ciekawostka, nie wiem, tego jeszcze nie sprawdziłem. I ostatnia kuchenka, mój faworyt, ale w tym towarzystwie nie wyróżniła się ani na plus, ani na minus w środku stawki. Po kilku dniach od nagrania tego filmiku spotykamy się, muszę tutaj dograć fragment, ponieważ wczoraj podczas montażu zorientowałem się, że zaginął fragment, w którym mówię o cenach. Jeśli chodzi o ceny, to ja mieszkam w Szkocji i płacę w funtach, więc będziecie, i tak też podam ceny, więc będziecie musieli sobie przeliczyć ten kurs. I teraz tak, tutaj mamy najdroższą kuchenkę, tylko przypominam, ta kuchenka przychodzi razem z naczyniem i tutaj koszt to 35 funtów. Tutaj mamy zwycięzcę tego testu, tutaj mówimy o 20 funtach. I tutaj uwaga, uwaga, wielki przegrany, ale cena tego palnika to jest funtów 2,70. A więc jest to mniej niż taki kartusz z gazem, ponieważ tutaj ten kartridż kosztuje w Szkocji około 3,50, więc taki cały zestaw to jest funtów powiedzmy 6, czyli 30 zł gdzieś tak, wydaje mi się. No i pomimo tego, że to jest palnik, który wyraźnie przegrał w tym teście pod względem długości gotowania wody, pod względem jego głośności był naprawdę bardzo głośny oraz tego, że spodziewam się tu problemów na wietrze. Te 2 cm pomiędzy tutaj tą dyszą a dnem naczynia no nie napawa optymizmem, będziemy musieli sobie go czymś zastawić na wietrze. No to polecam zakup tego, szczególnie jeśli nie macie pewności, czy jest Wam potrzebna kuchenka. Warto sobie coś takiego w plecaku przenosić, to nie zabiera dużo miejsca, nie waży dużo. No i też nie tylko służy do gotowania wody, naprawdę od tego płomienia można rozgrzać dłonie, także warto coś takiego mieć. I jeszcze jedna rzecz, wydajność takiego kartridża.
Tutaj nie za bardzo mogę się wypowiedzieć, ponieważ to będą testy w tym roku, to tylko prezentacja, jeśli chodzi o te dwa tutaj palniki, ale tutaj już mogę się wypowiedzieć. Według producenta i według moich obserwacji, no ja nie robiłem takich dokładnych pomiarów co do sekundy ze stoperem, ale wydajność takiego kartridża to jest około 50 minut, tutaj jest 100 gramów gazu. 50 minut pozwoli nam zagotować wodę 8-10 razy, ponieważ tutaj gotowanie wody trwa 4-5 minut, zależy jak dużo gotujemy. Ja korzystam z liofilizatów, więc tam trzeba nalać chyba 600 ml, o ile nie pokręciłem czegoś, więc takie 600 ml to jest około 5 minut. A więc to już wszystko o tych kuchenkach, co miałem do powiedzenia. Jeżeli Wam się podobało, to wiecie co robić. Zostawcie lajka, komentarz. Jeżeli chcecie zostać na dłużej, to wciśnijcie przycisk subskrypcja i do zobaczenia wkrótce. Jeszcze jedno wejście, jak zwykle, nie mogę się z Wami pożegnać, ale wcisnę tutaj na koniec tego filmu taki kącik techniczny odnośnie kanału. Przede wszystkim bardzo dziękuję za subskrypcję. Jest nas już ponad 1800 osób. Dziękuję za poświęcony czas, za oglądalność, za komentarze i lajki. Bardzo mnie to cieszy. Muszę Was też przeprosić, jakość ostatnich dwóch filmików i to wideo, jak i dźwięk, coś tam poszło nie tak. Mam nadzieję, że to już jest przeszłość. Żeby to poprawić, tutaj taka mała inwestycja, mikrofony DJI Mic Mini oraz tutaj gimbal do telefonu na razie. Uczę się obsługi tego gimbala, jak to będzie. Chciałbym trochę zrobić ciekawszych ujęć, a nie zawsze mamy jakiegoś operatora. Ten gimbal pozwala na śledzenie, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeśli to się sprawdzi, to pomyślę nad czymś większym do bezlusterkowca. To wszystko, co chciałem powiedzieć, już teraz definitywnie koniec. Dziękuję i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!